Słownik higieny psychicznej.
Smutek.
Słuchaczy naszego słownika wita Jolanta Mróz. Tydzień temu mówiliśmy o radości. Dziś przeciwny biegun tego uczucia. Czym jest dla człowieka smutek? Jak próbujemy go określać?
Smutek odczuwam za minionym, za niepowtarzalnością przeżyć jasnych, słonecznych. Smutek, gdy coś dzieli ludzi, gdy dzieje się zło, gdy uczynię źle, smutek po niewczasie. Smutek, gdy tęsknię za drugim człowiekiem, którego kiedyś spotkałem lub na którego czekam. Smutek kojarzy mi się z chwilową przykrością spowodowaną przez jakieś czynniki zewnętrzne, ale to raczej mały smutek. Wielki smutek to brak zadowolenia z życia, brak sensu życia. Człowiek przeżywający wielki smutek jest człowiekiem, który nie znalazł, który nie potrafi znaleźć własnego miejsca w życiu, brak mu celu. Jest to człowiek nieszczęśliwy, może jeszcze mimo wszystko szukający, a może już zrezygnowany. Smutek często nie ma przyczyny. Można się z nim obudzić, czuć jego obecność. Trwa godzinę, trzy, dzień. Potem odchodzi sam. Słysząc termin smutek, zastanawiam się zawsze, kogo on dotyczy, jednostki czy zbiorowości. Uważam, że jednostkowy, wielki smutek może udzielić się innym, ale tylko w wypadku silnego związania emocjonalnego z osobą przeżywającą go. W przypadku zbiorowości smutek jest jakby rozłożony i stąd uważam, że jednostka pełniej może go przeżyć. Smutek kojarzy mi się z porażką, z bezpowrotnym zaprzepaszczeniem jakiejś szansy, z niemożliwym do naprawienia błędem. Wielki smutek może wywołać także dostrzeżenie własnego zła, nikczemności, ale zazwyczaj dotyczy to przełomowego momentu w życiu i prowadzi do większych lub mniejszych zmian w osobowości.
Wielki smutek to pewne stany wewnętrzne człowieka, nie potrafiącego samotnie rozstrzygnąć dylematów. To krzyk o pomoc, zrozumienie, akceptację, pocieszenie. Smutek przychodzi, gdy utraciło się coś, co było bardzo cenne. Jeszcze większy, gdy po wielu trudach i wyrzeczeniach z powrotem uzyskało się to zagubione, cenne coś i to wcale już nie cieszy. Smutek jest potrzebny, trzeba przez niego przejść, żeby na przyszłość mieć jakąś miarę, ale przeciągany osłabia, jest niemocą, jest czymś gorszym od obojętności.
Ileż różnych odczuć mieści się w słowie smutek. A przecież przytoczyliśmy tylko małą cząstkę wypowiedzi młodych ludzi zapytanych o to podczas zajęć tzw. Szkoły Higieny Psychicznej. A właśnie, jak z punktu widzenia higieny psychicznej można patrzeć na smutek, na jego miejsce w ludzkim życiu? Będą dziś o tym mówić dr Halina Romanowska-Łakomy i dr Tadeusz Kobierzycki.
Smutek na poziomie najniższym jest to smutek żywiołowy, temperamentalny, wywołany często zmęczeniem, zwyczajnym zmęczeniem człowieka i spowodowany silnymi wyładowaniami energetycznymi, fizjologicznymi. Może on być wywołany przez stany frustracji, przez silne stymulacje zewnętrzne przede wszystkim. Wtedy obserwujemy taki smutek negatywny w postaci pogotowia gniewu.
A mnie smutek się raczej kojarzy z rezygnacją niż z gniewem.
Czyli tak, ale to już jest inny poziom smutku. Smutek związany z rezygnacją wiąże się z tak zwaną transformacją wewnątrzpsychiczną. Wtedy, kiedy człowiek potrzebuje izolacji jakiejś, jest to pewna forma samoizolowania się. Natomiast ten najprymitywniejszy smutek właśnie takiej zdolności do izolacji nie przejawia, wręcz przeciwnie, jest nastawiony na zewnątrz, wiąże się z agresją, wiąże się z potrzebą ujawnienia i jak gdyby zarażenia smutkiem innego człowieka.
Znaczy jest pewnego rodzaju demonstracją, można powiedzieć.
Jest demonstracją smutku, tak.
Myślę, że warto jeszcze powiedzieć taką rzecz, że jeżeli chodzi o samą taką ścisłą definicję smutku, jest niewątpliwie bardzo trudno ją tutaj zaproponować, dlatego że przede wszystkim psychologia nie opracowuje tego zagadnienia, ale gdyby próbować ustalić w zakresie kontekstu higieny psychicznej, czym jest smutek, to wydaje mi się, że nie jest on przeciwieństwem przyjemności, tylko raczej jest biegunem radości.
Co oznacza dla mnie smutek? Jest to jednak pewien stan, to co rozumiem przez smutek w płaszczyźnie pionowej najwyższej. Jest to pewien stan, który jednak nie jest rezygnacją. Jest to bardziej refleksyjność. Bo trzeba zaznaczyć, że każde pojęcie, jakie nam się nasuwa, posiada swój wyraz zewnętrzny i swój wyraz wewnętrzny. I jeżeli będziemy mówić, że smutek jest czymś wewnętrznym, zjawiskiem wewnętrznym, to jest jednak pewnym stanem, który nie jest związany z niezadowoleniem indywidualnym, egoistycznym, interesownym, tylko jest pewną refleksyjnością. To, co profesor Dąbrowski, tak mi się nasuwa, powiedział, że jest to pewna forma histerii egzystencjalnej. I tu w tym momencie, tak jak tutaj powiedziałeś, Tadeusz, że smutek jest izolacją pewną. Należałoby podkreślić, że jest to izolacja przed zewnętrznością, ale natomiast jest otwartością na pewną wewnętrzność każdego człowieka, czyli jakby otwartością na wspólnotę ludzką. Bo smutek nie jest osobistą rozpaczą, osobistym bólem, egoistycznym.
Ale zwróćmy uwagę na to, że różne są źródła smutku. Prawda? Możemy mówić o źródłach biologicznych, o smutku fizjologicznym, nie wiem, ale wypływającym choćby z choroby, z cierpienia cielesnego. Możemy mówić też o smutku społecznym, o tym źródle, które leży poza nami, jest na zewnątrz. Jesteśmy przerażeni rzeczywistością, otoczeniem. To wywołuje smutek. Ale jest jeszcze inny smutek, smutek psychologiczny, czy smutek, powiedziałbym, duchowy, transcendentalny, taki, który zależy od nas, to znaczy od systemu wartości, które wyznajemy.
Duchowy.
I uzależnienie od wartości jest też pewną propozycją rozwiązania sensu smutku. Bo jeżeli przyjmiemy, że z pewnością istnieje smutek wywołany przez strukturę biologiczną człowieka, że z pewnością istnieje smutek wywołany przez strukturę społeczną, to gdybyśmy tylko te fakty przyjęli do wiadomości, to zauważylibyśmy, że to nie ma żadnego sensu z punktu widzenia życia człowieka. Dlatego mówimy, że smutek jest bezsensowny. Po co się smucisz? Przecież to i tak nic nie da. Otóż rzeczywiście, jeżeli przyjmujemy normę, która ogranicza hierarchię wartości tylko do poziomu społecznego, czy też ogranicza hierarchię wartości tylko do poziomu biologicznego, taki smutek wydaje się bezsensowny. Dopiero przyjęcie normy osobowej rozwoju, a więc takiej normy, która uznaje, że człowiek się rozwija, że może się rozwijać, że może przekraczać samego siebie, nawet swoją strukturę biologiczną, swoją strukturę społeczną, swoją strukturę psychiczną, wtedy okaże się, że smutek jest sensowny. Z tym, że to jest właśnie ten wysoki smutek, o którym tutaj wspomniałaś, mianowicie smutek wszechobejmujący, ból świata. Właśnie to jest coś, co zbliża nas do wszechświata. No, są to przeżycia czy doświadczenia, które nie dotyczą z pewnością wszystkich ludzi.
Dotyczą jednostek wybitnych, ludzi o wyjątkowej wrażliwości, wybitnych twórców, proroków, budowniczych świata. W związku z tym można
Czy można budować, odczuwając smutek?
jak najbardziej.
Myślę, że on może inspirować po prostu, że nawet on jest warunkiem w pewnym układzie. Jeżeli mamy na myśli oczywiście smutek rozumiany jako zjawisko przekraczania swojego dążenia do posiadania czegoś, bo jestem niezadowolona na przykład ze swojego wyglądu, ze standardu na przykład, ze stanowiska, z tego wszystkiego, co możemy nabywać. To nawet jeżeli robimy wrażenie, że jesteśmy smutni, nie jest to autentyczny smutek, jest to pewne niezadowolenie, albo jest to, możemy przyjąć tutaj niższego rodzaju smutek, który oczywiście też jest i trzeba sobie go zaakceptować, ale rozróżnić. I myślę, że on nie jest inspirujący. Natomiast ten smutek, który jest autentycznym smutkiem na poziomie jakimś egzystencjalnym, zastanawiamy się wewnętrznie, w swojej tej nadświadomej sferze, czy w ogóle na przykład egzystujemy po śmierci. Przecież każdy najbardziej prosty człowiek takie przebłyski ma. Niekoniecznie wtedy, kiedy jest w kościele, ale wtedy, kiedy jest na pogrzebie, kiedy ktoś mu zadaje ból, ktoś mu umiera, ktoś jest ciężko chory, wtedy powstają w nim takie przebłyski myśli, czy istnieje po śmierci biologicznej to życie. I myślę, że smutek właśnie ten najwyższego rzędu dotyka tych zagadnień, które jest bardzo trudno pojęciowo wyjaśnić. I on jest inspirujący jak najbardziej do twórczego bycia.
Ja myślę, że jak się bada osobowości, wybitne osobowości, to można zauważyć, że smutek zawsze towarzyszy twórczości, a więc jest cechą konstytutywną rozwoju osobowego. Z pewnością. Powołam się tutaj na tezy profesora Dąbrowskiego, który badał wybitne osobowości i stwierdzał u nich zawsze obecność smutku. Zresztą sam proces twórczy charakteryzuje się fazami wzlotów, uniesień, pewnego rodzaju manii i depresji. To jest zawsze rodzaj zejścia w dół, rozładowania energetycznego, poczucia pustki wewnętrznej, jest pewien rodzaj cofnięcia nawet. I to jest rodzaj smutku, który jest koniecznym elementem twórczości, koniecznym elementem rozwoju osobowego. Tutaj tacy wybitni twórcy jak Van Gogh, Saint-Exupéry, Kierkegaard czy nasz Lechoń Malczewski to byli ludzie, którym towarzyszyła depresja. Nie tylko smutek zwykły, taki smutek wynikający ze zmęczenia, ale po prostu głęboka depresja. W związku z tym trzeba uznać, że obecność smutku jest taką samą obecnością jak obecność radości. Tutaj ten biegun radości usensawnia biegun smutku. Można powiedzieć, że twórczość jest zasadniczym sensem smutku.
Pan mówi sens smutku. Wymienił pan tutaj parę wybitnych postaci. Rzeczywiście zostawili oni po sobie wielkie dzieła. Ale jakie było życie? Jaka była śmierć Van Gogha, Kierkegaarda? Czy ich życie dla nich Miało jakiś sens.
Oczywiście miało sens, dlatego, że było głęboko przeżyte. Kiedy mówimy o smutku, mówimy o głębokim przeżyciu. Nie jest to przypadkowe. Jest to przeżywanie rzeczywiście głębokie. I jakkolwiek z przyjemnościowego punktu widzenia ten rodzaj przeżycia jest nieprzyjemny, jest właśnie antynomią przyjemności, to jednak to nie zaprzecza jego sensowi. Wręcz przeciwnie, dopiero wtedy go usensawnia. Często uważamy, że to, do czego człowiek powinien dążyć, to jest przyjemność, nie smutek, a radość. Ale też radość rozumiana tylko przyjemnościowo. Więc, że ta przyjemność ma być sensem życia człowieka. Otóż zarówno przyjemność, zarówno radość, jak i smutek, jak i cierpienie wchodzą w strukturę sensu życia. Nie ma tak, że jeden z tych dynamizmów jest wystarczający. Wtedy mówimy o jednopoziomowej czy jednowymiarowej osobowości, tak jak zwracał na to uwagę Herbert Marcuse w swojej filozofii. I w związku z tym nie bójmy się, mówiąc o higienie psychicznej, przypomnieć, że pełna struktura sensu ludzkiego istnienia obejmuje także smutek. I to smutek, który jest fundamentem dla twórczości.
Smutek, który my tutaj nazywamy umownie oczywiście, smutek negatywny, który ja osobiście nazwałabym raczej niezadowoleniem, zawsze powstaje z powodu braku albo utraty, czyli bodziec zewnętrzny jest inspiratorem. I potem, myślę, można rozpoznać właśnie mój własny smutek. Natomiast w momencie, kiedy nie ma zewnętrznego bodźca, nie jest on reakcją na to, co się rodzi w zewnętrznym świecie, nie jest jakimś sposobem zachowania się, tylko jest odczuwany w rodzaju pewnej tęsknoty do bytu, który nie jest bytem cielesnym, zmysłowym. My często tego nie werbalizujemy, nie opisujemy. Odczuwamy coś takiego w sposób nieokreślony. Taki smutek przeżywają osoby bardzo wrażliwe, które odczuwają chęć jakby takiego łączenia się ze światem. I tak to nieraz nazywają, a nieraz krępują się o tym mówić. I to jest właśnie ten smutek, który myślę można byłoby nazwać rodzajem sakrum, takiej tajemnicy. I tu myślę, że warto jeszcze powiedzieć o szacunku do takiego smutku. Bo często ludzie, patrząc z zewnątrz, bardzo negatywnie oceniają ten smutek refleksyjny człowieka, który jest jakby niejako cechą tej osoby. Mówi się, że ta osoba jest smutna, a zatem określa się, że jest to jej cecha negatywna charakteru, hamująca.
Ja bym tutaj jeszcze wyróżnił smutek, który wynika z urazu. I będzie to inny smutek. Będzie to smutek, powiedziałbym, pasywny. Smutek wrażliwości. Będzie to smutek aktywny. Smutek, który opiera się na strukturze naszej osobowości, zdolnej do przyjmowania cudzego smutku. Czyli to będzie smutek nad smutkiem. Smutek solidarny ze smutkiem. I smutek twórczy jednocześnie.
W związku z tym dałoby się może powiedzieć, że wprawdzie są różne poziomy smutku, różne jego wyglądy, to człowiek, który sam przeżywa smutek, jest zdolny do przeżywania smutku innego człowieka, jest zdolny przewidzieć cudzy smutek, jest zdolny mu także zapobiegać. W związku z tym przeżycie własnego smutku jest profilaktyką dla smutku cudzego, dla smutku innego człowieka. Jeżeli my sami przeżywamy smutek, potrafimy innych ochraniać przed tym smutkiem. Odnosi się to szczególnie do dzieci, ale nie tylko, do ludzi dorosłych także. Natomiast człowiek, który uważa, że należy za wszelką cenę unikać smutku jako zła, nie potrafi także ochronić innego przed smutkiem. Wręcz przeciwnie, będzie nieostrożnie i nieświadomie wtrącał innego człowieka w smutek, ten smutek, który płynie z urazu. Będzie przyczyną, można tak powiedzieć, urazowego smutku, którego jesteśmy doświadczycielami codziennie. Ciągle jesteśmy przez kogoś popychani, nierozumiani, czujemy się opuszczeni, niekochani, niepotrzebni, zapomniani. To są te przyczyny urazów, które wywołują nasz zewnętrzny smutek i także czasami wewnętrzny. I żeby do tego nie prowadzić samemu, musimy ten rodzaj smutku przeżyć. Musimy go uwewnętrznić i podnieść go na wyższy poziom, to znaczy uczynić z niego źródło własnej wrażliwości po to, aby innego nie ranić i nie przysparzać mu urazu w postaci smutku.
Przeżywasz smutek, a więc żyjesz. Mów ze sobą, mów do mnie, śpiewaj swój ból, ale nie odwracaj się. Tylko w ten sposób można przebyć część własnej drogi, nie unikając przeszkód i ran, iść wytrwale wśród zamętu, aż się ukażą światła, barwy. Nie bądź twardziel. Smutek to też jest muzyka, to symfonia deszczu.
Do przyszłego wtorku żegnają Państwa Halina Romanowska-Łakomy, Tadeusz Kobierzycki i Jolanta Mróz.